Nazywamy się w ogóle prosumentami kultury. Prosumenci to ci, którzy produkują kulturę dla siebie. Jesteśmy Fundacja Pomysłodalnia. To organizacja pozarządowa, która zajmuje się kulturą, edukacją i społeczeństwem.
Próbujemy wpłynąć na rzeczywistość poprzez komentowanie, poprzez ocenę, poprzez bezpośredni wpływ na pojedynczych ludzi bądź grupy społeczne.
Prowadzimy medium obywatelskie, które nazywa się Gazeta Świętojańska. A poprzez to hasło medium obywatelskie rozumiemy pośrednictwo między władzą a obywatelami. To jest codziennik, który ma od 3 do 5 artykułów dziennie, plus filmy, plus posty w mediach społecznościowych. Przede wszystkim to są autorskie artykuły. Wychodziliśmy przez 2 lata na papierze. Niestety gazeta papierowa to jednak są duże zobowiązania finansowe. Dzisiaj wszyscy wiemy doskonale, jak szybka jest informacja, więc przede wszystkim internet. Funkcjonujemy w Rumi. Nasza fundacja ma siedzibę w Rumi, to jest miejsce kaszubskie. Będąc tutaj od 20 lat jako ludzie, od 7 jako fundacja, zaczęliśmy poznawać tę kulturę.
Gazeta Świętojańska różni się od innych miejsc, gdzie możemy zapoznać się z tematyką kaszubską, tym, że tutaj nie przedstawia się sielankowego, uproszczonego obrazu kaszubszczyzny, naszej kultury, ale porusza się również ważne problemy dla naszej społeczności i okazuje się, że czytelnicy to doceniają.
Kultura i sztuka to jest pole, które rozpoczęliśmy kilka lat temu z kilku powodów. Skoro nam brakowało pewnych treści i tematów w teatrze, postanowiliśmy robić teatr sami.
Oceniamy rzeczywistość przez pryzmat spotkań z artystami, spektakle czy koncerty, które organizujemy.
Medium obywatelskie, jeśli chce być zauważane, szanowane, czytane itd., itd., to musi być między innymi profesjonalne.
Dzięki programowi PRO udało się po pierwsze zwiększyć grono odbiorców, po drugie zmienić zupełnie pewną koncepcję wizualną, co też bardzo wpłynęło na popularność tego medium. No i ta współpraca, którą nawiązałem, również jest pokłosiem tego właśnie podjęcia tego programu.
Pozyskaliśmy fundusze na realizację zadania Media Obywatelskie Restart.
Programy rozpisane przez NIW są absolutnym fenomenem w polskim trzecim sektorze, czyli środowisku organizacji pozarządowych.
Ich założenia, ale także skala finansowa, ale także możliwość przeznaczenia środków na rozwój instytucjonalny, zakup sprzętu, zabezpieczenie wielu rzeczy, na które nie można znaleźć środków w innych konkursach, powoduje, że środki zdobywane w konkursach rozpisywanych przez NIW są absolutnie niesamowitą szansą dla organizacji na ich rozwój.